Cześć, z tej strony Gos Tomasz i witam się na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić kolejną grę z portfolio WEMIX. Mimo tak bardzo złych informacji, jakie przedstawiłem w poprzednim filmie, że token ma problemy w Korei Południowej, ponieważ Dexa postanowiła zdelistować ten token. Ale tu się nasuwa kolejne pytanie, skoro ten token był tak źle zarządzany, były błędy w, w roadmapie, które pokazywały, jak zostaje wprowadzony token zupełnie inaczej niż jak na roadmapie. No to nasuwa się pytanie, skoro jest tak źle zarządzany, to czemu nie jest zdelistowany z wszystkich giełd? A patrząc na informację, że token bardzo mocno e, zaczyna rosnąć, odbija ten spadek po, po tej informacji Dexa, no w moim przypadku e, ja śmiem twierdzić, że jest to po prostu ubicie konkurencji, e, ponieważ e, WeMade, czyli twórca Wemixa, jest mocnym zagrożeniem, a ich platforma naprawdę mocno, prężnie działa. Zresztą sami zobaczcie, jak ten token zaczyna rosnąć. Spadło nawet do trzydziestu dziewięciu centów, na tą chwilę jest pięćdziesiąt dziewięć centów. No i skoro miałby być zdelistowany, który miałby być tak bardzo źle zarządzany, no to powinien być usunięty z wszystkich giełd. A jak możecie tutaj zauważyć, e, token cały czas prężnie działa na Gate kropka i o, O K X-ie, KuCoinie, Bybicie. Cześć, z tej strony Gos Tomasz i witam się na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić kolejną grę z portfolio WEMIX. Mimo tak bardzo złych informacji, jakie przedstawiłem w poprzednim filmie, że token ma problemy w Korei Południowej, ponieważ Dexa postanowiła zdelistować ten token. Ale tu się nasuwa kolejne pytanie, skoro ten token był tak źle zarządzany, były błędy w, w roadmapie, które pokazywały, jak zostaje wprowadzony token zupełnie inaczej niż jak na roadmapie. No to nasuwa się pytanie, skoro jest tak źle zarządzany, to czemu nie jest zdelistowany z wszystkich giełd? A patrząc na informację, że token bardzo mocno e, zaczyna rosnąć, odbija ten spadek po, po tej informacji Dexa, e, no w moim przypadku e, ja śmiem twierdzić, że jest to po prostu ubicie konkurencji, e, ponieważ e, WeMade, czyli twórca Wemixa, jest mocnym zagrożeniem, a ich platforma naprawdę mocno, prężnie działa. Zresztą sami zobaczcie, jak ten token zaczyna rosnąć. Spadło nawet do trzydziestu dziewięciu centów, na tą chwilę jest pięćdziesiąt dziewięć centów. No i skoro miałby być zdelistowany, który miałby być tak bardzo źle zarządzany, no to powinien być usunięty z wszystkich giełd. A jak możecie tutaj zauważyć, e, Token cały czas prężnie działa na Gate kropka i o, O K X-ie, KuCoinie, Bybicie. Przypadek? Nie sądzę. Ale może nie o tym. Wróćmy do tematu dzisiejszego filmu. A w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić kolejną grę z portfolio Wemixa, Honor of Heirs, kolejny M M O R P G, który zasila portfolio Wemixa zaraz po Mir cztery i Dekron. I czy ta gra przypodoba się graczom z tego segmentu rynku gier? Ocencie sami w tym filmie. A na tą chwilę pokażę Wam szybki trailer tej gry.
Explore the vast world. Detailed character creation. Epic battle.
Honor of Heirs? Download now.
Tak jak mogliście zauważyć w trailerze, trailer jak zwykle jest zawsze podba-, podbajeżony, ale to, co mi się na tym trailerze spodobało, to to, że tutaj postać ma skrzydła i może latać. E, dlatego tym tytułem zainteresowałem się, ponieważ w poprzednich latach dość mocno, e, prężnie działałem w grze Aion. E, osoby, które kiedyś miały styczność z tą grą, wiedzą, o co mi chodzi. E, tutaj też można było mieć skrzydła, można było latać, walczyć. E, ja byłem po stronie Asmodian, walczyliśmy z Zeriosami. E, poznałem tutaj bardzo fajnych ludzi, mieliśmy bardzo fajny klan. Dwa lata wycięte z życia, naprawdę pochłonięty tą grą byłem niesamowicie, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Poznałem niesamowitych ludzi, z którymi do tej pory mam kontakt. Danielu, pozdrowienia dla Ciebie, ale nie przedłużając, wróćmy do tego filmu i opowiedzmy, o co chodzi w tej grze. Tak jak możecie zauważyć, gra jest dedykowana na telefony komórkowe, zarówno na iOSie, jak i na Androidzie, jak również jest oficjalny klient na komputery stacjonarne. No, jak możecie zobaczyć na ich stronie, są tak zwane eventy, update'y, czyli standardowo w takich grach wszystkie są informacje. Jest również roadmap, co dalej będzie się działo w grze. Mamy tutaj również pokazane, jakie wymagania potrzebuje komputer i jakie wymagania potrzebują telefony komórkowe, by tą grę obsłużyć. Powiem Wam tak, na telefony komórkowe grafika jest przepiękna, po prostu masakra. Zresztą zobaczycie to w dalszej części filmu, jak ta gra się prezentuje.
Naprawdę twórcy postarali się. No jak widzicie, mamy tutaj informacje, jakie mamy klasy. Mamy Rangera, mamy również wojownika oraz oczywiście elementalista, czyli osobę czarodzieja albo kleryka, jak to woli. No i oczywiście mamy tutaj podklasy. Do każdej z klas mamy konkretne jakieś profesje. Oczywiście każdy, który kto będzie chciał się zainteresować tą grą, zapraszam oczywiście na tą stronę. No i oczywiście dzięki graniu w tą grę możemy zdobywać token HONOCO, który w późniejszym czasie możemy wymienić na token Wemixa. Ok, czyli tyle w wstępie wstępu. E, może przejdźmy do tego, kto jest twórcą tej gry i kto za tą grą stoi. Ok, aby wam zobrazować, kto stoi za tym grą i jakie studio jest odpowiedzialne za tę grę, przejdźmy na WEMIX Play. Tam będzie to wszystko fajnie wytłumaczone. Jak widzicie, mamy grę. Pokazana jest informacja, w jakiej cenie obecnie stoi HONOCO. Jest to zero przecinek sześćdziesiąt siedem Wemixa. Możemy sobie to przeliczyć na dolary. Na tą chwilę jest to sześćdziesiąt centów za jeden token. A za grę odpowiedzialne jest studio X Legend Entertainment. Czy mówi wam to coś? Od razu tłumaczę wam. Tak, jest to to samo studio, które tworzyło grę Giant Monster War, którym zrobiłem film kilka tygodni temu. Tego samego studia, czyli jak widzicie, studio prężnie działa, e, zarówno stworzyło Giant Monster War, jak również tworzy M M O R P G. W chwili wstąpienia studio założone dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, czyli ma już ponad dziewięć lat. E, jak widzicie, mamy pełne informacje, e, czyli studio nie jest jakimś tam wydmuszką. Czyli jak widzicie, e, mamy bardzo ciekawy, ciekawy tutaj trend, że WEMIX, jeżeli współpracuje z jakimiś firmami, daje im możliwość e, wprowadzenia na swoją platformę kilku gier, co w moim, w moim mniemaniu jest to bardzo dobry ruch, ponieważ niektóre studia mają bardzo kilka ciekawych tytułów, które będą na tej platformie. Także jak możecie zauważyć, WEMIX prężnie działa mimo tych ostatnich złych informacji. No ale może Nie gadajmy tyle, tylko może pokażmy gameplay. Na czym ta gra polega i jak to wygląda. I czy to jest ta gra, którą naprawdę wciągniecie na kilkanaście godzin, kilkanaście dni, a może i kilka lat. Tak jak mnie wciągnął Aion. Także przejdźmy do gameplayu. Ok, znajdujemy się właśnie w menu gry. Startujemy całkowicie z grą. Widzicie serwer europejski. Jak widzicie, mamy wybór postaci, możemy trzy postacie wybrać. Moja postać jest obecnie na pięćdziesiątym szóstym levelu, ma pięćdziesiąt trzy tysiące siły. Także wchodzimy na świat danej gry. No widzicie, wiadomo, na początku są mikropłatności, jest moja postać, oczywiście zawsze z zalogowaniem. Zaczynamy tak. Gra wygląda bardzo przejrzyście, fajnie. Biegam ze swoim montem. Ale teraz jest co ciekawe. Czy tu naprawdę można latać? Tak, od razu mówię, można latać. Widzicie, podniosłem się, mogę latać, mogę się unosić, mogę się obniżać, mogę przyspieszać. Czyli trailer nie kłamał, możemy latać. Ale co mnie troszeczkę zniesmaczyło. Niestety jest tutaj jak w Mir cztery, jak i w Dekron automat. Niestety yy, bardzo mnie to zniechęca do grania, ponieważ można sobie włączyć grę i yy, zacząć grać, ale nie o tym. Yy, może przejdźmy, yy, na czym polega gra i jak tutaj polega poziom levelowania, upgrade'owania postaci. Jak widzicie, jesteśmy na mapie. Tu jest główna mapa świata. Yy, oczywiście mamy tutaj N P C, monstery z jakim poziomem. Yy, oczywiście mapa, jak widzicie, jest podzielona na cztery światy. Yy, oczywiście widzicie, tu jest pusto, czyli w pewnym kwestii zrobione jest to tak, aby kolejne, kolejne krainy dodawać z dalszą aktualizacją grą. Kwestia tylko, jak będzie ta gra grywalna. No to przejdźmy może na krainę odpowiednią do mojego poziomu. Mam pięćdziesiąty szósty level, mam pięćdziesiąt trzy tysiące mocy. Jak widzicie, e, kraina jest naprawdę, krainy są mocno rozbudowane. E, można nas wrzucić w jakąś tam lasy, możemy sobie przyspieszyć i wiadomo. Ale o co tu chodzi? Chodzi o to, że to, co najbardziej mnie zniechęca, czyli ten automat. Włączam A i postać walczy sama. No niestety jest to w takich grach prędzej czy później jest to bardzo nużące, bo tak naprawdę oglądamy grę, jak ktoś walczy, a nie, nie walczy. Oczywiście możemy walczyć sami, ale no takie ciężkie upgrade'owanie jest po dłuższym czasie nużące. Ale czym ta gra wyróżnia się i na czym tutaj polega to levelowanie? Aby tutaj zdobyć e, e, lepszy ekwipunek, lepsze rzeczy, robimy tak zwane dungeony. Dungeony podzielone są na cztery próby. Dungeony, które dają kamienie do walki, czyli tak zwane soulstony. Dungeony, które dają partnerzy, czyli tak jak w moim przypadku biega ten misiu. Dungeony, które dają ekwipunek i dungeony, które dają złoto. Mamy jeszcze dodatkowe dungeony, czyli walki P V P. Mamy jeszcze dungeony, czyli tak zwane trialsy, czyli pokonujemy fale M, zrobionych przez, przez komputer. Mamy tak zwane Hill Temple, czyli e, drużynowe bicie tak zwanych jakby e, leveli i Dispel Hall, czyli e, wchodzenie, burzenie takich wież. Czyli jak widzicie, e, tych dungeonów jest sporo, e, no ale czy to się nie znudzi? W moim przypadku, znaczy z tego co ja tu zauważyłem, no nie nudzi się, bo e, tak jak możecie zobaczyć, weźmy sobie na przykład dungeon, gdzie zdobywamy kamienie, które dają nam większą moc. E, przeteleportujemy się na dany dungeon. Oczywiście te dungeony są ustalone w pewnych godzinach, więc nie każdego dungeona możemy o każdej porze zrobić. I tak jak możecie zauważyć, jest to wydzielone od danego levelu i danej mocy. Tak jak widzicie, ja mam pięćdziesiąty szósty level i teraz sugerowana siła pięćdziesiąt siedem tysięcy mocy. Żeby to zrobić na poziomie easy. Żeby to zrobić na poziomie hard, już muszę zrobić siedemdziesiąt osiem tysięcy mocy. Żeby to zrobić na poziomie piekła, to już mam sto dwadzieścia osiem tysięcy mocy. Więc każde samo bicie levelów nic nie daje, jeżeli nie będziemy Zwiększać moc. A jak zwiększamy tą moc? Moc zwiększamy przez bardzo rozwinięty tryb upgrade'ów. Czyli tak, upgrade'ujemy swój ekwipunek, upgrade'ujemy swoich zwierzaków, czyli jak widzicie zwierzak, który ze mną biega, jest to w linii e, walki, zwierzaki, które są w linii e, montów, na których jeździmy, zwierzaki, które szukają nam materiałów i zwierzaki, które nam eksplorują. Więc naprawdę e, upgrade jest e, ten, ale co jest najważniejsze, aby zupgrade'ować dany, dany, tak jak w tym przypadku e, swojego monta, potrzebujemy dane shardy i mitrile. A te mitrile to jest nic innego jak waluta, którą możemy zamienić na Honoko. Jak widzicie, aby otrzymać te sześćdziesiąt centów na tę chwilę, gdzie jest warte jedno Honoko, potrzebujemy dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt pięć mitrili. W moim przypadku na tą chwilę mam dziewięć, ponieważ ja wszystkie mitrile wydawałem na ten poziom mocy. Więc tak naprawdę e, tutaj nie ma tak zwanego farmienia. Aby móc zdobywać i grać lepiej, no trzeba ładować ten mitrili, aby podnosić tę moc i aby mieć możliwość budowania, e, no dalszych, odkrywania dalszych lochów. Oczywiście mm, e, bardzo fajnie to jest zrobione. Jeszcze chciałem Wam pokazać tutaj taka główna, główna zakładka do pokazywania swojego, swojej siły mocy. Jest to, tylko teraz jak zwykle nie mogę znaleźć. No tutaj jak widzicie jestem w klanie, osoby w klanie. Jak widzicie pięćdziesiąty drugi poziom mają sześćdziesiąt sześć tysięcy mocy, ja mam pięćdziesiąty szósty poziom, a mam pięćdziesiąt jeden tysięcy. Czyli kolesie fajnie budują e, swój, swój jakby bulit. No oczywiście przy zabijaniu tych danych mobów mamy tutaj również, jeżeli zabijemy ich zbyt dużo i dany, dany rodzaj też nam podnosi poziom mocy, więc naprawdę kwestia tutaj rozwoju postaci jest bardzo ciekawie rozwiązana. No i żeby to yy, Żeby grać dalej, no trzeba jednak poświęcać Mithril, a nie wymieniać go na token HONOCO. Tyle w kwestii tej gry. Nie będę przedłużał, nie będę wam psuł zabawy w upgrade'owaniu tej gry. Jeżeli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górze albo skomentuj ten film, a my widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej!